Cześć, witam was bardzo serdecznie w moim drugim odcinku z serii G T A pięć Online. I jak widzicie,
Got it up loud. It's worldwide.
na, na początku odcinka dzieje się młyn, ale nie o tym będziemy teraz rozmawiać.
Music from Sweden, music from Mala.
Będziemy rozmawiać o tym aucie.
Music of Candido and Donald Byrd on the way, but right now, this is Tom Browne.
Będę go ulepszał. E, dobra. E, sześćset tysięcy na niego dam. Całe. E, no cóż, to zaczynamy go ulepszać.
What you looking for?
O rany. Dziękuję wam za te suby, które ten pojawiły się na poprzednim live'ie. Bardzo wam za to dziękuję. I za ulepszenie pojazdu wydajemy czternaście, czter, czterysta tysięcy i piętnaście, może. A tam dobra. Czte-, czterysta piętnaście tysięcy wydajemy na początku. Więc to możemy zaczynać. Ja tak w-, nie będę tak na full wjeżdżał.
I guess folks really want you dead.
Będę zaoszczędzę trochę hajsu, żebym miał.
Got your brakes.
Zde-, zderzak standardowy, jak to wygląda. Hmm. A może być. Nadwozie, klatki. U. Dam sobie je. Drzwi. Siatka, dobra. Silnik. Blok silnika. O kurde. Okej, filtr powietrza. Dobra, może sobie odpuszczę. Ulepszenia.
Tuner for you.
Poziom trzeci. Wydech. Taki dam.
I hope it's loud enough.
Materiały wybuchowe nie. Grille. Takie są. Taki, taki. Taki. I taki. Powiem szczerze, że, że do mnie przemawia najbardziej taki. No to wezmę ten. Maska. Jakie są maski? Bez maski. Takie, u. Takie. Takie. To wezmę taki.
That's the look.
Klaksony nie chcę. Hydraulika. O. Tego to raczej nie będę kupował, bo mi nie stać już. Wnętrze, wykończenie. Fabrycz. U. Dobra, zostanę tak jak jest. Kolor. W stal wezmę.
Zdobienia. Figurka. Bars. Deska. Wow. Takie coś można?
It's going to be cozy in there.
Wskaźnik. Jakie tu są? Takie, takie, takie. Nie będę wydawał na wskaźnik siedzenia. What? Co to jest? Taki dam.
I hope you're happy.
Kierownica. Ta mi się podoba. Żabol. Dźwiga. Illuminati wezmę. <laughs> Plakietka. To taką.
Now it's a real lowrider.
Świateł nie będę ulepszał, a zobaczę co jest. To zostawię na nowe i takie tam oznaczenie. Wow. To wezmę, oczywiście. Taki, bo taki właśnie chciałem sobie wziąć. Mhm. Tablicy nie potrzebuję. Dach. Odsłona przeciw słoneczna. Wezmę. Spoiler. U. Skrzydło wyścigowe. Skrzynia biegów.
Gone shift now.
Tam maksymalną. Turbo. Nie będę kupował turbo, bo mi już nie stać. Koła. Rodzaj kół. Modyfikacji Penego to nie. Będę original. Boże, drogie te koła. Sportowe. To do mnie przemawia.
You was looking for.
Kolor. Może kolor kół. Taki wezmę. Czerwony. Koła. Projekty opon. Opony niestandardowe. Ulepszenia. Kuloodporne. Nie. Daruję. Aj. Koło. Szyby. Lekko przedmiotowe. Dobra. To by było na tyle z tego. Sprawdzimy, jak jeździ to auto. U. O panie. Fajnie to auto wygląda. Bardzo fajnie. Nie no. Auto nie jest złe.
No, to bardzo fajnie się nim jeździ. Boże, pod prąd jadę. Nie dostałem zero uszkodzeń. Chyba. Tak, zero uszkodzeń. Albo jestem ślepy. No. Zobaczmy wnętrze, jak to wygląda. No, fajnie. Bardzo, bardzo szybkie. To mi się w tym aucie podoba. O. Boże, nie! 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 Nie. Wyjedź, wyjedź. Jedź. Nie no. Pierdzie. Nie. <laughs> Zaczekajcie, zrobię krótkie cięcie. Widzimy się za chwilę. E, dobra. Mm. Że naprawdę was bardzo przepraszam za moje,
M M I, we expect the unexpected.
za moją nieuwagę.
Sure.
Gdzie jest? Dobra, niedaleko sobie podjedziemy. Przepraszam. Boże. Naprawdę bardzo przepraszam. Ale jak głupi, kurde. Nauczyć się muszę jeździć. Mm. Mhm.
Dobra, jesteśmy. Przepraszam za moją nieuwagę. Jak zauważyliście, mnie policja już ściga. Ale powinienem im uciec. Raczej. Dobra. Oj. Kurde, nie no, naprawdę, ja muszę się nauczyć jeździć. Zgubię tą policję i wrócimy do testowania pojazdu. Szybkość jest dobra. Ale sprawdzę drift. No dobra, zgubiliśmy. Sprawdzamy drifta. No. No nie najgorzej. O, robi drift, ale trochę ciężko.
This is Chaz from Touring on Nielsen to Giles Peterson.
Dobra. I chyba to by było na tyle z tego. A chwilę. Jeszcze zobaczę. Pojazd. Dostęp do pojazdu. Wszyscy. Nie. Ekipa znajomi. Drzwi pojazdu. Wszystkie. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Ładnie ten samochód wygląda. Bardzo ładnie. Mi się podoba najbardziej jego malowanie. Albo ten spoiler, Boże. Tutaj ma bardzo dobry silnik. Gwiazdka. Tutaj takie opony specjalne, wydech. No i wnętrze jest bardzo ładne. Dobra. To by było na tyle z tego odcinka.
Eee, Boże. Ach, pojazd. Żaden. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. I trzymajcie się. No i cześć!